W tym materiale powiem wam, co z bohaterkami, kiedy one się pojawią mniej więcej, jaką ja mam teorię na ten temat, no i generalnie dlaczego właśnie tych bohaterek nie ma w grze, czemu tak dużo osób pyta o nie, no i czy bohaterki zostaną generalnie przywrócone do Fortnite'a, bo jak widzicie, ja mam tą bohaterkę, ale jest to całkowicie inny tryb, no i w innych trybach tej bohaterki nie ma. Dowiecie się zaraz właśnie, o co chodzi, jakie były zmiany, no i pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górze, dlatego że odcinki live są codziennie, więc super, jakbyś subał ten kanał, no i duża prośba, żebyś wpisał kodzik SayKamstar, który jest tutaj pode mną, do sklepu, wtedy z każdym zakupem wspierasz mój kanał w rozwoju, więc byłbym Ci mega wdzięczny, jakbyś po prostu używał mój kodzik. Dobra, o co chodzi i dlaczego jest to kolejny odcinek o superbohaterkach? Ostatnio, streamując właśnie tutaj na YouTube, mam bardzo dużo pytań. Kamstar, co z superbohaterkami, kiedy one wrócą, dlaczego właśnie ich nie ma, co się generalnie dzieje. No i tutaj generalnie już takie materiały nagrywaliśmy, aczkolwiek no myślę, że tu jest warto jakby poruszyć tą kwestię jeszcze, no gdyż po prostu nie jest taka jasna do końca kwestia, dlatego że cały czas sobie wychodzi z tymi bohaterkami i pomimo tego, że Epic już je raz zmieniło, to nic się tak naprawdę nie zmieniło. Bohaterki teraz są całkowicie zablokowane na arenach i turniejach, nie można nimi grać, w ogóle jest styl Bambika. No i kiedy te superbohaterki wam, powiem też, powrócą, przynajmniej według mnie, moje zdanie, jak jest na ten temat, bohaterki powrócą dopiero za jakiś tydzień bądź dwa minimum, dopiero gdy Epic naprawi ten problem. Epic Games na swoim Twitterze powiedziało, że oni zablokują te bohaterki, blokują je do momentu, aż po prostu je nie naprawią. Naprawią je prawdopodobnie w nowej aktualizacji, tam chyba była właśnie informacja, że o nowej aktualizacji, no i dopiero wtedy te bohaterki jakby się pojawią w grze, jakby tak w starej wersji jak były, czyli że po prostu jakby cały czas można sobie z nich korzystać i w każdym trybie, no bo nie oszukujmy się, ale nie jest to do końca normalne, że po prostu bohaterki są w jakimś trybie zablokowane, a w jakimś nie. Także ja tutaj jestem na casualu, na arenie turnieju nie da się nimi grać, także musimy właśnie czekać, aż Epic je naprawi. No i mi się wydaje, tak jak właśnie mówiłem już kiedyś, że Epic Games celowo tych bohaterek właśnie nie wprowadza teraz do sklepu, dlatego że jeśli Epic Games znowu zmieni bohaterki, to wy jako gracze będziecie mieli znów prawo je oddać. Dlaczego? Dlatego, że Epic po prostu zawsze robi tak, że jeśli zmienia cokolwiek w skinie, no po prostu daje wam możliwość zwrotu tego, no żebyście po prostu jakby nie czuli się oszukani, że kupiliście coś innego, nawet jeśli te zmiany są dosyć małe, Epic i tak daje wam możliwość zwrócenia. Także Epic Games prawdopodobnie po prostu czeka, aż oni naprawią w pełni te bohaterki, żeby po prostu dopiero wprowadzić. No bo teraz jeśli by wprowadzili superbohaterki, ludzie by się nakręcili, bardzo dużo osób by je kupiło, no bo bardzo dużo właśnie osób pyta o te skiny, no i potem na przykład po tygodniu jakby je zmienili, znowu by na przykład właśnie tutaj je musieli ludzie oddawać, tutaj, bo po prostu im by się nie podobało. Także moim zdaniem superbohaterki wrócą dopiero za jakiś czas. Nie mam tutaj określonego czasu dokładnie, jaki jest to czas, z tego powodu, że tak jak mówię, no tylko Epic Games wie, kiedy danego skina chce wrócić i też jakby Kiedy Epic Games ogarnie tego skina, bo tak jak mówię, nic na ten temat jeszcze dokładnie nie wiadomo, są tylko takie jakby informacje od Epica, no że będzie to raczej kolejna aktualizacja, ale też nie wiadomo, czy nie to już wszystko ogarnięte, z tego powodu, że jak widzicie, już Epic Games raz dostosowało te bohaterki, ale to nic nie dało, także nie ma tutaj pewności, także jeśli ja miałbym obstawiać, kiedy one się pojawią, albo w tym tygodniu po aktualizacji, jeśli będzie aktualizacja, a jeśli aktualizacji nie będzie, no to po prostu musimy czekać jeszcze na 2 tygodnie, aż po prostu w następnym tygodniu, aż ta aktualizacja się pojawi i naprawi te bohaterki. Teraz omówimy sobie jeszcze, co jest nie tak z tymi bohaterkami. Już tłumaczę, jak widzicie, w tym momencie ja mam bohaterkę ustawioną na dwa kolory. Dlaczego? Dlatego, że nie da się dać białego i białego i czarnego i czarnego koloru. Jest to zmiana, która była wprowadzona jakiś czas temu przy ostatniej aktualizacji, gdzie Epic Games dostosowało bohaterki jakby do tego, żeby nie dało się abuzować tych kolorów. Jak widzicie, no dużo to nie pomogło, dlatego że ja w tym momencie po prostu dałem sobie kolor biały i kolor szary, także tutaj <laughs> za dużej zmiany nie ma i tak naprawdę ta zmiana od Epic Games, która właśnie oni dali, nic tak naprawdę nie zmienia, dlatego że przy odpowiednich ustawieniach te bohaterki wciąż wyglądają tak jak właśnie kiedyś, no i po prostu one były całkowicie jakby, no wciąż są jakby tak całkowicie właśnie białe, dlatego że jeśli ja bym tutaj dostosował jeszcze kolorki jakby z różnymi warstwami, to po prostu jeszcze inaczej by ta bohaterka wyglądała, jeszcze by właśnie ona lepiej wyglądała, jakby bardziej biała, także tak to wygląda. Od razu też przepraszam, że jest troszeczkę ciemno na kamerce, ale nagrałem ten materiał po 3:00 w nocy, aczkolwiek chcę, żebyście po prostu coś mieli na rano do oglądania, także mam nadzieję, że to docenicie i przepraszam za takie warunki, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. No i generalnie z bohaterkami właśnie sprawa wygląda tak, że one są takie troszeczkę właśnie risky, także one na razie raczej nie wrócą. Jakie mogą być zmiany jeszcze? Mi się wydaje, że Epic Games jakoś będzie cały czas zmieniać te bohaterki, z tego powodu, że Epic Games troszeczkę nie chce pozwolić, żeby były właśnie skiny, które dają jakąkolwiek przewagę. Ja tak jak mówiłem już w poprzednich materiałach, no moim zdaniem nie jest to jakieś mega, nie wiem, denerwujące czy mega niesprawiedliwe, dlatego że no jest dużo skinów, które są ciemne, które są jakieś jasne, które dają przewagę, no ale akurat tutaj ludzie się sfokusowali na bohaterce, bo można ją tak dostroić, no ale według mnie są ważniejsze problemy mimo wszystko w Fortnite, aczkolwiek tutaj już oczywiście Epic Games sobie zarządza, także nie będę im się tutaj wtrącał, ale wydaje mi się, że mogliby się czymś innym zająć. Jakie mogą być jeszcze zmiany w tych bohaterkach i czy na przykład superbohaterki mogą być całkowicie usunięte, czy co może się stać? Dużo osób właśnie mówi mi, Kamstar, czy oni usuną te bohaterki, czy właśnie na przykład zabiorą mi bohaterkę, czy coś się dzieje. I to zaraz jeszcze powiem odnośnie zwrotu bohaterek, jak to wygląda. Generalnie sytuacja wygląda z tym tak, że w tym momencie faktycznie te bohaterki zostały zmienione, ale prawdopodobnie te bohaterki będą zmienione jeszcze w taki sposób, żeby jeszcze mniej dało się łączyć te kolorki, żeby dało się łączyć w takie style, które są OP, czyli prawdopodobnie będą jakoś pozmieniane te style właśnie kolorystyczne jednolite, żeby po prostu jakoś się one rozróżniały i żeby nie było sytuacji, na przykład ktoś ustawia sobie jakiś tam konkretny kolor i ma jakąś tam przewagę w grze na przykład na competitive. To właśnie jest głównym problemem tego i prawdopodobnie będzie to jakoś rozwiązane, nie wiem, na przykład nie będzie można na przykład przy niektórych kolorach czapki zakładać coś, to są takie przykłady, ale coś takiego się zmieni. Czy bohaterki zmienią się jakoś bardzo? Nie. Dlaczego? Dlatego, że ten skin raczej no jest taki takim skinem, a nie innym. No i jego jakby główną zaletą jest to, że my możemy sobie go zmieniać. Tutaj właśnie jakby nie chodzi Epic Games o to, że nie wiem, że nagle robią innego całkowicie skina czy coś, tylko chodzi o to, żeby nie było tutaj aż takiej przewagi. Także one spokojnie zostaną właśnie w grze, nikt wam tych superbohaterek nie zabierze, nie jest to, że oni jakoś całkowicie zmieniają tego skina. Tutaj chodzi tylko o dostosowanie ich odpowiednie właśnie do competitive. Dużo też osób zadaje mi pytanie, Kamstar, a co na przykład jeśli mam bohaterkę, czy mogę ją zwrócić, czy na przykład coś tam. Już tłumaczę, jak to jest z tymi zwrotami. Ze zwrotami jest w taki sposób to robione, że wy możecie oddać właśnie bohaterkę, jeśli jest ona po zmianach, czyli teraz mogliście sobie ją oddać bez problemu. Jeśli kupiliście tą bohaterkę, mogliście ją oddać, nawet dalej możecie, nie wiem jak teraz to wygląda, czy dalej można, czy wcześniej się dało, tam pewnie jakiś termin jest określony, że można było sobie po prostu jakby ją oddać, nie tracąc biletu zwrotu. Jeśli nie mieliście biletu na zwrotu tego kuponu, normalnie mogliście sobie ją oddać, nic wam tutaj nie groziło. Jeśli macie po prostu kupony, to wam się nie zabiera i to jest właśnie jakby wasze prawo, żeby oddać po prostu te bohaterki, jeśli wam się nie podobają. Ej, tutaj dużo osób pyta się, Kamstar, ja na przykład dostałem gifta, co mogę z tym zrobić? Z tego co wiem, jeśli dostałeś gifta, to po prostu nie możesz jej oddać. Jak wiecie, jest to właśnie zrobione w taki sposób, że gifty nie podlegają nigdy zwrotom, giftów nie da się zwrócić. Jeśli ktoś wam wycofa gift, jest to tylko spowodowane albo jakimś oszustwem, albo jakimiś cofnięciami płatności, także nigdy nie jest to zrobione w jakiś taki sposób, że możesz tak od buta sobie cofnąć nekat skina, gifta czy coś, zabrać komuś czy coś, dlatego że ja już się nieraz kontaktowałem, w sumie nie, dobra, kontaktowałem się chyba raz czy dwa właśnie z supportem w celu wycofania gifta, dlatego że nekat dostałem gifta od kolegi tutaj, który mi się nie podobał, od Baxi na przykład, który po prostu wiedziałem, że tym skinem nigdy nie zagram na przykład i go nie chcę. No i tutaj razem z porozumieniem właśnie z kolegą, że gift był nietrafiony na przykład, no chcieliśmy go zwrócić i właśnie Epic Games nekat nie pozwoliło pod żadnym pozorem tego nekat skina jakby odebrać, czy nekat nawet oddać koledze V-dolców, czy wymienić tego, nie pozwoliło po prostu, nie ma takiej możliwości i tak samo jest teraz z giftami, że jeśli nekat kupił wam kolega bohaterkę, wy nie możecie jej oddać. Także jeśli macie zgiftowanego skina, no to wy po prostu nie możecie dokonać zwrotu, tylko musicie grać taką jak macie. Także tutaj nie ma właśnie możliwości. No tak mówię, no zwroty są tylko jakby dostępne giftów, gdy Epic Games jakby samo wycofa te gifty, czyli po prostu jeśli albo ktoś jakoś tam oszukuje na przykład czy coś, innej możliwości nie ma. Także tylko cofnięcia płatności, bo jakieś naprawdę takie krytyczne sytuacje, kradzieże kart czy coś, wtedy to jest dozwolone, ale to już nie podejmujecie wy jako osoba, tylko po prostu Epic Games. Także i wy też z tego tytułu nie dostajecie fałdolców, tylko po prostu jest wam wszystko zabrane. Także jest to właśnie w ten sposób rozwiązane. Także podsumowując, jeśli chcesz oddać bohaterkę, nie ma żadnego problemu, aczkolwiek no musi to być kupiona bohaterka. Dużo osób zadaje pytanie również, Kamstar, a ja na przykład chciałbym sobie kupić inną bohaterkę, czy jak oddam tą, to coś się stanie, czy nie. Sprawa wygląda z tym następująco. Jeśli chcesz sobie kupić inną bohaterkę, po prostu oddaj tą. Nie ma żadnego problemu, żebyś oddał tą. Jeśli na przykład ja bym chciał inną niż ta bohaterka, to po prostu oddaję sobie tą bohaterkę i po prostu kupuję inną. To jest tak naprawdę całość i to jest wszystko, co muszę zrobić. Także jak widzicie, tutaj nie ma z tym żadnego problemu, tylko po prostu musicie sobie ją zwrócić. Także jest to całkowicie spokojne i tutaj żadnego problemu z tym nie macie. Także jest to w taki sposób zrobione. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało też właśnie w komentarzach odnośnie bohaterek. Mi się wydaje, że już właśnie jakby większość Wam omówiłem rzeczy, także jeszcze sobie może tutaj dogramy kawałek. No i generalnie z tymi bohaterkami, dlaczego nagrywam już chyba tutaj trzeci film czy drugi? I już mówię, dlatego że po prostu mam bardzo, ale to bardzo dużo pytań odnośnie tego tematu i też dużo osób się martwi, nie wie, jak to jest zrobione, aczkolwiek no nie dziwię się, dlatego że Epic Games też jakby samo z siebie nie określa dokładnie właśnie, jak to jest zrobione, no bo jeśli ktoś nie używa Twittera, no to na temat superbohaterek by raczej nic nie wiedział, bądź nie ogląda YouTube'a, no jest to troszeczkę słabe, dlatego ja właśnie z takimi filmami przychodzę. Dajcie właśnie znać, czy właśnie takie filmy jakby lubicie, czy wam jakoś tam się przydają, czy wam jakoś pomagam, no ale wydaje mi się, że warto jest was zawsze poinformować, co się dzieje, szczególnie, że superbohaterki to jest taki skinek, że dużo osób go ma, także podsumowując, jeśli na przykład chcesz sobie kupić bohaterkę i nie wiesz, kiedy będzie, no to moim zdaniem będzie ona dopiero za jakiś właśnie czas, jak Epic Games się naprawi, kwestia tygodnia, dwóch, bądź dłużej, zależnie czy ten problem będzie rozwiązany. Jednoznacznie jest ciężko tutaj to określić, no ale niestety żyjemy właśnie jakby w takiej rzeczywistości, no że te zmiany nie są może robione jakoś bardzo szybko, czy coś w tym stylu, tylko po prostu trzeba troszeczkę zawsze na nie tam poczekać, aż Epic Games ogarnie do jakiejś aktualizacji. Tak niestety to wygląda. Superbohaterki są całkowicie jak coś bezpieczne, no i tutaj też dodam, że nie jest to pierwszy skin, który miał takie zmiany, do tego, że na przykład przy skinie żołnierzyków, jak wiecie, była podobna sytuacja, tam też było to w jakiś taki podobny sposób zrobione, żeby tam zmienione kolorystyki tych skinów i normalnie można było sobie je oddać i będzie to prawdopodobnie to samo. Jak widzicie, żołnierzykami na przykład już tutaj się nikt nie przejmuje, po prostu dlatego, że one jakieś mega, nie wiem, znów nie są może, nie wyróżniają się czy coś, dalej się da właśnie jakoś stać na przykład w krzaku i właśnie udawać tego krzaka, bo do tego właśnie na przykład te skiny żołnierzyków kiedyś służyły, no i nikt tak naprawdę o to już afery nie robi jakiejś tam, bo troszeczkę Epic Games się zmieniło i tak samo będzie z tymi superbohaterkami, także ja obstawiam, że nie tak samo, no i że to tak po prostu będzie wyglądać. Jak widzicie, ja tutaj już chciałbym kończyć ten odcinek, aczkolwiek myślę że dzisiaj właśnie, jako że nie jest to przygotowany gameplay, a gram właśnie tutaj razem z wami, to po prostu sobie dokończymy ten gameplay, także myślę sobie tutaj dogramy, może wygramy tą giereczkę, czemu nie? Także odnośnie kwestii superbohaterek skończyłem już raczej wywód, także taki luźny gameplay na poniedziałeczek, ale myślę, że taki odcinek fajnie wam się obejrzy, będzie on przyjemny, także podojeżdżamy sobie jeszcze troszeczkę ludzi, gdyż powiem wam, że całkiem dobrze na razie nam idzie, 9 killi mamy, może zaraz wpadnie 10, także my już sobie lecimy i powiem wam szczerze, że taka forma odcineczków całkiem ciekawa wydaje mi się, także dajcie znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Jak zawsze, czy wam się podoba taki odcineczek, bo po ostatnim odcinkiem właśnie widziałem, że dosyć dużo osób mówiło, że takie odcinki są spoczko, także bardzo mnie to cieszy. Dobra, ja sobie skoczę w niego, jak dednę to dednę, jak nie to nie. Aha.
No miało to wyglądać <laughs> inaczej, także no dobrze, także nie skarżcie się coś, jak ktoś przeciwnika, śmieszny koniec, no ale myślę, że możemy kończyć ten odcinek, także no niestety pan Brandonillo LT mnie tutaj praktycznie no zjadł, także gratuluję do tego pana, <laughs> ładnie mu poszło, ale nie spodziewałem się, że tak szybko spłynę. No dobrze, dziękuję wszystkim za uwagę, jeszcze mi tańczy kolega, no pozdrowienia, dajcie znać o tych bohaterkach, co myślicie, kto będzie kupował, jak wrócą, a ja dziękuję za uwagę, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, peace, yo, siema.